No, w kilku, jeszcze nie wiemy, czy to będzie w dwóch, czy kilku. No ale dobra, ee, więc tak w jakimś momencie to przerwało i ja się wtedy dowiedziałem, e, że u maga jest Soker e, i Soker, a druga klasa to jest Soul Master. Soker polega na tym, że duże damage bardzo zadaje, a Soul Master na przywoływaniu sobie sojuszników, czyli ten po prostu może przyzwać sobie takiego ducha, który atakuje za niego. Czyli bardzo fajna sprawa, jak to ktoś tam lubi mówić. Ja będę spoilerować. Yy, I ten, tego, tak, oddałem. I tego... Chyba tak. Tak. Nie mam. Yy, I ostatnia klasa to jest Priest. I o Priestie to ni hu hu nie wiem nic. Znaczy ten, on ma jakieś tam, z, yy, wiem, że jedna, jedna jego ewolucja to jest Hunter. Tylko nie Hunter, że łowca, tylko Hunter przez T H. I nie wiem jak, co to w, w ogóle znaczy. Yy, ta. No to właśnie... E, jeszcze właśnie nie ma, bo Pepe nie chce mi pomóc e, zrobić. E, powiedzcie mu, że jeśli e, ten, że jeśli mi nie pomoże, e, napiszcie mu w komentarzach, że jeśli mi nie pomoże, to wtedy dostanie mu suba. Mm, o ile ktoś mi da suba. Mm. Widzisz, jak jestem motywujący? Mhm. E, I tak, bardzo się opłaca ten u swojego mistrza, czyli na przykład u nas to jest taki jeden dziadek, yy, ten oddać questa i tak, yy, bo u niego można kupować sobie skille i po prostu yy, tutaj akurat jest tak, że po zmianie klasy te skille, kiedy sobie zmienisz broń, to wtedy te skille będziesz mógł dalej używać, bo na przykład jak ja gram na swojej głównej postaci jako łucznik, yy, to yy, ja myślałem na samym początku, że mi te skille wykasuje i grałem na podstawowym do dziewiątego levela, a tu się nagle okazuje, że mam dalej te wszystkie skille i wtedy sobie ją dokupiłem. I tak, tutaj bierze się skille, znaczy questy. Tutaj nie wszystkie się opłaca, ale większość, jak Pepe mówił. Ja tutaj bardziej chyba gadam od niego, ale okej.
E, no to akurat jeden był tylko. E, aha, o to tobie chodzi. O, to jest ciekawe. O, i te, te, e, dostaje się bronie podstawowe. No właśnie chciałem, żebyś o tym powiedział. Y, I nie klikajcie raz, tylko po prostu zróbcie takiego spama, po kilka razy kliknijcie, dlatego dostaniecie wtedy dwa, y, dwa rodzaje. Blessing of Hell jeden, Maximum H P has in, y, że daje więcej H P, bo ja trochę kaleczę angielski, i Bless of Rock. Y, I to chyba kamienia. I Psychical Def and Magic jest y, dziesięć procent też zwiększany. Czyli jak widać bardzo opłacalne. Jak na lewo. O. No, no. I, te, i właśnie dlatego na samym początku po, opłaca się zbierać. I tak. O, gratulacje Pepe. Level up. I tak. I przez, od przed dziewiątym levelem bardzo polecam wam zebrać sobie tyle y, punktów y, zbieractwa, ile się da. O tym też później będzie na blogu y, post z tym związany, ale na razie jeszcze nie ma, bo dopiero ten blog powstał jakieś... Y, który dzisiaj jest? No dobra, nieważne, tak gdzieś chyba czwartego powstał. A... Mhm. Tak.
Was there something you needed?
Book of Namus. A to chyba do tej. No, ten quest jest opłacalny.
The cherubim have overrun Abel's farm.
Dobra.
The farmlands are scattered and the farm lies in ruins.
One, one tak naprawdę nazywają się keruby, ale ja je nazywam e, kebaby, więc to przy, e, przeze mnie taka nazwa. E, to tak, i później o, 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 roślinka. Fuck you. E, Summer is already getting in. Lol, jakby ktoś tutaj stał i... Ej, patrz! To ona! A here i i. E, nie będziemy mówić ników, ale tak jakiś dziwny nick. Bardzo przepraszamy, jeśli to oglądasz, chociaż i tak nie oglądasz, bo to pewnie nie Polka albo Polak, nie wiem, bo kto by pomyślał, że Fluttershy jest... E... Lol. Mhm. Prosty był.
Aha, ha, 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 cmoknij mnie w miecz. Jakaś baba stoi lata i chce mi ukraść kwiatka. Won od mojego kwiatka. A w ogóle Pepe pokaż jeszcze na temat skilli, jak to jej rozdawać. Tak, twoja. Ale za to mój kwiatek. I tak, no ale zanim dostaniesz Dave'a, czyli jakby tak w przetłumaczeniu anioła, czyli jeszcze zanim dostaniesz tą drugą klasę, bo o co chodzi z tym aniołem, później dostaniesz możliwość latania, czyli skrzydełka. Czyli, czyli o, tu też jest. Czyli jedna z najbardziej epickich rzeczy w tej grze. To dopiero później. No to ja tutaj... Ja, Pepe, najpierw robimy plecki, a później. O, i to ten, to AION startu Pepe już mówił, co to jest. O, chwilę, mam tutaj kwiatek. Yy, I zanim jesteś tym Dave'em, jak wcześniej mówiłem, po, po prostu... No, albo myszką. No, o no. Yy, I jeszcze tak, yy, jeśli chodzi o zbieractwo i, za, i Dave'a, to zanim będziesz De, Dave'em, czyli tym aniołem, czyli zanim dostaniesz yy, no, skrzydełka, naciśnij spację i leć. Jej. No, ale to w innej lokacji, dlatego tutaj na razie jest na tej lokacji jest to absolutnie zablokowane, nigdzie nie można latać i kiedy się ma wyższy level, tutaj nie można nawet przedmiotów zbierać. Yy, yy, dobra, to jest, aha, bo ich tylko trzeba zabić, nic nie trzeba zbierać, zapomniałem. No tamtej babce. Yy, I tak, i na temat tego zbieractwa, to tutaj możesz do czterdziestego dziewiątego poziomu zbieractwa zebrać. Jeśli będziesz zbierać dalej, to możesz zbierać materiały, ale to mnie nie pójdzie wyżej, to zbieractwo, więc... Właśnie tam później jest coś takiego, że zmieniasz, ale to dopiero jako Dave. Tam, że jedną z ścieżek rozwoju. Czyli to chyba... No jeszcze nie odebrały, no to tam na mnie poczekaj. Flateschy.
No to schy to nieśmiała. Tak, Pepe taki nieogarnięty. A, jeśli będziecie mnie bardzo... Ja tutaj zbieram kwiatka. A ja nie mam jeszcze tego questa.